Zapraszam na kolejny odcinek z Dziurą przez świat. Janek Dziura. Wenecja! Jakie przepiękne widoki! Nie mogę sobie przypomnieć, jakiego świętego jest ten plac. Chyba świętego Marka. Ceny są takie, że można wyzionąć ducha. Jest drożej niż w Watykanie. Małe piwko 17 euro? Nie. Serwicjo, gondola. Płacisz stówkę i pół godziny machasz po kanale. Co wam będę opowiadać o Wenecji? No przecież wy wszystko wiecie, jesteście mądrzejsi ode mnie. Kupiłem magnes na lodówkę, 13 zyla w promocji.
Se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
I czas się pożegnać. Do zobaczenia w następnym sezonie.